Hej, Tomek z tej strony, od kelnera do milionera kropka p l. Witam Was serdecznie. Postanowiłem wprowadzić troszeczkę nową formę na mój kanał odnośnie wrzucania filmów wideo i stwierdziłem, że oprócz regularnych filmów będę wprowadzał takie krótkie filmiki spontaniczne, które będą no, wrzucane na bieżąco, tak, spontanicznie, bez jakiegokolwiek planu, bez artykułów wielkich, bez skupiania się na jakichś specjalnych tematach, bardziej po prostu to, co mi leży na myśli. I dzisiaj, korzystając z okazji, chciałbym taki pierwszy film z mojego vloga takiego spontanicznego wrzucić. Mianowicie napisała do mnie pani Sylwia, która jest pedagogiem, stażystą w domu dziecka dla osiemnastolatków w Bydgoszczy. I dowiedziałem się od tej pani, napisała mi takiego długiego maila, zresztą nie jednego, i powiedziała mi, że w ostatnią niedzielę, jak prowadziłem webinara live'a na YouTubie odnośnie kursów online, zarabiania i tak dalej, to jak się okazało, dzieciaki, duża część tych dzieciaków w domu dziecka oglądała właśnie tego webinara i podobno są zafascynowane biznesem online, książkami, sprzedażą książek i tego typu rzeczami, które na blogu poruszam, które poruszałem na moim live'ie. I napisała ta pani, że jest pod wrażeniem tego, jak te dzieciaki są zafascynowane, że jestem dla nich wzorem do naśladowania i ja nawet sobie sprawy nie zdawałem, jak bardzo, no, jak bardzo ktoś może się zainspirować tym, co ja mówię. Często mam wrażenie, że no, nikt mnie nie słucha, że mówię do próżni, tak, ponieważ no, spędzam dużo czasu w samotności, nagrywam do kamery, do telefonu, tak, i często nie widzi się tego poza jakimiś mailami od osób, które dostaję. Ale ten e-mail pokazał mi, że naprawdę ktoś korzysta z tych materiałów, że ktoś się fascynuje, że ktoś ma wzór do naśladowania. I serdecznie chciałem właśnie pozdrowić panią Sylwię z Bydgoszczy, która stwierdziła, że zakupi kilka kursów z własnej kieszeni dla tych dzieciaków, moich kursów, i że będzie na podstawie tych kursów robić prezentacje, uczyć dzieci biznesu, informatyki i tego typu rzeczy. I w, jestem pod wielkim wrażeniem i oczywiście z panią Sylwią się dogadałem, żeby po niższej cenie kupiła sobie moje kursy i udostępniła je wszystkim dzieciakom w domu dziecka. Jestem pod wielkim wrażeniem i chciałbym serdecznie jeszcze raz ży- życzyć wszystkim osobom, które tam w tym miejscu są, yy, wszystkiego dobrego, żeby wam się układało. Bardzo fajnie jest widzieć, że to, co się robi, pomaga, tak? Ponieważ jasne, że gdzieś tam moje kursy i mój blog to jest w dużej mierze biznes i ja na tym zarabiam, ale widząc, że wartość, którą przekazuję, wartość dla osób, które są zafascynowane, które widzą jakiś wzór do naśladowania, jest to dla mnie naprawdę coś, no coś niesamowitego, tak? Nigdy nie dostałem takiego kopa motywacyjnego, jak po tych dwóch czy trzech e-mailach od pani Sylwii z Bydgoszczy, także trzymam kciuki za wszystkich, mam nadzieję, że macie właśnie jakiś wzór do naśladowania. Cieszę się, że mogłem pomóc i wiadomość do wszystkich, szukajcie swoich wzorów do naśladowania. Mi tego bardzo brakowało w młodości i często Nie wiedziałem po prostu, co robić, tak? Gdyby ktoś mi pokazał, jak byłem nastolatkiem, że są różne opcje na rozwój osobisty, na szukanie pomysłu na siebie, to o wiele szybciej bym fajniejsze rzeczy w życiu zrobił i był po prostu szczęśliwszą osobą. I cieszę się, że mogę być takim wzorem dla kogoś i ktoś się inspiruje tymi materiałami i szuka pomysłu na siebie. Dzięki wielkie, postaram się nagrywać częściej tak, takie spontaniczne vlogi dla Was, poza takimi regularnymi filmami i artykułami. No i myślę, że będziemy się troszeczkę przez to częściej widzieć. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymam kciuki za wszystkich, którzy działają. Pozdrawiam serdecznie z pięknego Krakowa. Na razie, hej.